W poprzednim meczu za nadmiar kartek żółtych tak samo dziś wraca. No i Wojciech, ile mają sił w nogach piłkarze gości, wpada w pole karne, jest szansa, Szumilas tam jeszcze przed polem karnym, jest strzał z dystansu, wybita piłka. Takac, Szumilas, Szumilas pole karne. Nic, nic. Unii Czerwik, Czerwik, no zdążyli już wrócić gracze Podbeskidzia. Czerwik jednak cały czas, Czerwik z dystansu na kontrataku Unia, Czarnecki, Czarnecki, Czarnecki ze strzałem. Piłka Martosz. Pojedynek jeden na jednego. Martosz fantastycznie sobie poradził. Martosz wchodzi w pole karne. Próbował wbiegać Szumilas, Szumilas w pole karne. Ale znów Czerwik. Czerwik coraz bliżej pola karnego, Czerwik w pole karne, Sabiło! Piłka mija super. Kidzia. Tym razem to Takac piłkę odbierał. Kizyma. Kizyma dośrodkowanie w pole karne, Górski! Jest gol! Jest bramka! Mać!
Sposób nie było to czyste uderzenie, głowa bark, bark głowa. Tutaj w tym momencie chciałem powiedzieć, dlaczego Kizyma nie podprowadza jeszcze piłki. Patrząc na to, iż przestrzeń była wolna, powinien jeszcze zdobyć parę metrów.
Kombinowany ten rzut wolny! Szumilas. Zobaczmy, Kolanko, fantastyczny odbiór na połowie rywala. Kolanko, z boku jest Szumilas, Kolanko indywidualnie, szesnasty metr. Szuka miejsca, żeby uderzyć. Górski, Martosz! Martosz i jest gol! dwa do zera!
Co robi, jeśli chodzi o jego grę, na jak dobrym poziomie funkcjonuje. Zawsze mu czegoś zabraknie, jakby chociaż w ostatnim meczu. Natomiast tutaj zrobił robotę, Górski z asystą.
Tak jest, Górski do gola, dokłada asystę. Co za spotkanie tego gracza. No i Martosz o poprzeczkę, fantastyczne uderzenie. Pochwalmy też zespołowi, ale zobaczmy, bo ten, ta pierwsza połowa się jeszcze nie skończyła. Znów piłka w pole karne, wyszedł w górę. Coraz pewniej w polu karnym. Tymczasem Zawada. Zawada. Zawada wpada w pole karne, Zawada i nie ma gola, ależ szukają miejsca teraz. Strzał na bramkę i broni Wieczorek.
Biała poprzez Akademię, drugi zespół do bycia
Strzał z dystansu prosto w Krystiana Wieczorek. Strauss jednak piłkę utrzymał pod swoimi nogami, ależ fantastyczne teraz przepuszczenie, szansa dla Unii, Wieczorek! Dostaje futbolówkę, decyduje czy lewą, czy prawą stroną będzie atakowała Unia. Zobaczmy, strzał na bramkę, Wieczorek!
teraz idealnie z półprzestrzeni przygotował sobie pod to, by uderzyć prawą nogą.
O.
Świetnie.
Ale tutaj niefortunna interwencja w defensywie. Klisiewicz pędzi na bramkę, zanim Zawada. Klisiewicz osamotniony, musi działać sam. Klisiewicz, Zawada w drugie tempo. Zawada jeden na jednego, Zawada! trzy do zera Podbeskidzie. Strzela gola i chyba kończy.
No imponującym wynikiem Podbe to zakończy. Kto jak nie on, jeśli chodzi o potrzeby, jakże potrzebował Zawada takiej bramki.
Ale co za wykończenie, spokój, pewność. Nic z tego. Dzisiaj Majsterek doskonale w defensywie. Koniec tego spotkania.